Zobaczmy, jak tutaj zadziała ta snajperka Flya. Jednak Lucky mocniejszy, jednak Lucky zdziałał tutaj robotę, chociaż Innocent z dwoma trafieniami. Olimp też, jak widać, dopomaga z podobnej pozycji, no i paka plantowana, Belchonok świetnie ubezpiecza plantującego pakę kolegę z drużyny. Ale Olimp będzie oczywiście próbował szczęścia. Olimp wcelowany tutaj w okolicach palących. Próba skanowania. Olimp jednak dojechany. Casey odpowiada. Jeszcze próbuje Casey zdobyć eliminację, ale wyczekuje Norwiego. No i mamy wymianę, która zostaje wygrana przez Casey'ego. To było chyba 1 na 3. No i dodatkowo 1 HP na koncie pozostało, ale Casey bohaterem ekipy Rebels. Druga runda zgarnięta przez Polaków. No i powiem wam szczerze, że maszyna zaczęła tutaj ruszać.
Rampa.
Idę
Lewo. Plantuję VP. Mogę smokować lewo też.
Ale się dzieje.
Rampa dwóch, rampa dwóch.
Smokuję lewo.
Ja gram na heada. Patrzę prawo też. Koło.
Dwóch rampa.
Jeszcze przybudówka 0 HP.
Dwóch rampa. Jeszcze dwóch.
Jeden krata będzie.
Jeszcze
Po headzie.
Po headzie.
Po headzie.
Kracie ma 0.
1 HP ma, 1 HP.
Paka VP.
Mało masz.
Ma defekt.
Kurwa, tam dwa ognie grają.
Chcesz zdobyć nowe skiny do CS-a? Wejdź na GeForce Skins z kodem matheo i odbierz darmową skrzynię i bonus do depozytu. Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny czy krypto. Bierz udział w eventach, twórz swoje własne skrzynie lub wybierz te, które są dostępne na stronie. Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziomy, które pozwalają otwierać skrzynie bonusowe. Dodatkowo codziennie możesz odbierać darmowy bonus, a skiny ze strony wypłacane są natychmiastowo. Wbij na stronkę z kodem matheo, link w opisie.
Nie ma nic na midzie, nie ma nic na midzie.
Leży łącznik. Zresztą nad kon.
Jeszcze jeden łącznik.
Mogę rozbić.
Boost na gali.
Wysadziłem kona, wysadziłem kona. Po prawej, konie. Ale łącznik. Wysadzisz kona?
Palę.
No, a w sumie.
Po prawej go nie ma.
Jeszcze
Balkonu.
Łącznik i gala. Schody, schody.
Leży.
One pushing mid.
B.
I'm rotating B.
One more mid. Help!
I'm coming.
I don't need your help. Go away.
He was shouting for my help.
I did not. You heard wrong. I said go B.
That guy had AWP long time.
Dinked, top mid on the right. Oh la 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 la, nice. That was nice. I love that, Fufu.
Możesz mi dać biały smok.
Blisko nie jest. Może być garaż do prawej.
Biały, weź sięgnij po tego smoka.
Góra.
Co?
Sięgnij po tego smoka.
O kurwa.
Już jest drugie trafienie od Kamila jednocześnie. Rebel stara się podejść już od respa, żeby całym składem podjąć ten retake. Fly zauważył przeciwnika. Fly jednak teraz skasował bez problemu Deko. Jednocześnie zauważone na pewno muszą być w tej sytuacji schody. No i trzeba wypracować tę eliminację. Kiserek, czy on będzie autorem, czy jednak nie? No Lucky nagle robi 3 trafienia, więc coś z niczego zafundowała drużyna Aurory. No i okazuje się, że Olimp będzie bez jakiejkolwiek szansy w tym pojedynku.
No chyba weszli górę.
Palili mi od razu. Może być czerwona.
Dwóch radio. Czemu ten się popatrzył nagle, no?
No, wracam do góry już.
Może być na Walda jedynie.
Był pod mainem.
Pan góra.
I zawsze jesteś drzwi, tak?
Drzwi no. Drzwi nie ma.
Jeszcze jeden jest.
Ja podejdę pierwszy tutaj wtedy do kurnika.
Krata, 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 krata,
Ale
No i będzie próbował zwyciężyć aż teraz. Bez palaka jeszcze, dopiero teraz ten palak dorzucony. Słyszy Olimp to, że rywal się ewakuuje, jednak czasu nie ma cały czas za dużo, ale ostatecznie Olimp zaplantuje, rywal przyspieszy Deko. Czy Olimp, wow! Deko head w końcówce, no i taki klacz zostaje wygrany przez Aurorę, mamy 3-2.
Imo.
Dali smoka na splita. Leży. Jeszcze jeden galą. Leży i w laderze im cały czas jest.
Tak, może być okno.
W łączniku po lewej. Kurwa. Bomba była na gali.
Zabity jest.
Bomba na gali jest cały czas. Bez ty... Jesteś.
O, 20 kurwa. Nice.
Wow!
20 po
A WP na jakbyś tego.
Jak widać, ponownie rozbrojona bomba została przez rywali. No i właśnie ten Kałasznikow zachowany przez Olimpa, wykorzystany od razu na samym starcie kolejnej wymiany. Jak długo ten w ogóle granat dymny się tutaj rozprzestrzenił, ale Norwi zdążył dobrze przeskanować pozycję. Casey też odważnie, ale to nie była za dobra decyzja, natomiast Olimp kolejny raz podejmuje dobrą decyzję z ryzykiem, z wyjściem i z wychyleniem pod wcelowanego rywala. Mamy trafienie na Przewagę dla Rebels. No i może teraz odpowiemy rundą ekonomiczną, żeby Aurora się nie poczuła. No jak widać, Olimp zdecydowanie zmotywowany, żeby wykierować drużynę w tej rundzie, żeby właśnie ten jeden kałach był tym game changerem. No i akurat Olimp na pewno może być z siebie zadowolony, bowiem czwarta eliminacja zostaje zgarnięta przez Polaka Rodaka.
Idę do B.
B nic nie było, ani smoka.
A rampa jeden już.
O, jeden CT.
A, wychodzą.
Jest bomba?
Ja idę do dżungli, ja idę do dżungli. Przebieg jeden.
Pod BS-em.
Paląca leży. Wychylam od razu.
Sandwich.
Super.
Dobra, może i nie zabiłem, to... Jeden ramp leży, ostatni ramp.
Nie zgin.
Po hicie.
Zabij
go. Na AWP jest.
BS.
Kurwa. Ale mu wyjebał.
No, ogień w dupie jest.
Ale faktycznie był na cała ZWP, no.
No był i to Freda jeszcze. Z dżungli nie zroto... Leży ten z
Sam już leży, raczej blisko, a masz
Trzymam. No on wróci na CT raczej. Uj, wyskakuje Elo.
Dałem za kon.
Ale deep dżungla.
CT leży. Gala.
Domek B wyszedł. Las domek B wyszedł, na telewizji.
Kiserek będzie w stanie bardzo dobrze zająć pozycję. No. Prawie bardzo dobrze, jednak teraz Casey odpowiada. Mamy sytuację 4 versus 3 z podłożonym ładunkiem. No i Casey jeszcze jeden raz dokłada heada. Bardzo dobra wymiana od Rebels w dalszym etapie rundy, bowiem udało się dosyć szybko wyrównać stan rozgrywki. Casey jeszcze na tych 5 HP przygotowany na bliskim dystansie. No Deko posiada AWP. Innocent ustawiony w bardzo bezpiecznym miejscu. No i od Innocenta i od Casey'ego mam wrażenie teraz zależy bardzo wiele i teraz no nawet Innocent nie jest w tej rundzie potrzebny, bowiem Casey fenomenalnie się spisał na sajcie. 4 trafienia.
Ej, dojazd chyba kwadratów.
Wentyl.
Albo wenty, tak.
Rozbijają.
Wow!
Daj smoka.
Chodzisz z tego digla.
Casey aktualnie widzi, co się dzieje. Innocent natomiast łapie pierwsze zabójstwo. Casey odpowiada. Fly również skutecznie, no i Innocent dalej napiera. Innocent na full flashu wyłapuje nam kolejną eliminację. No i Norwi to jest jedyny bastion drużyny Aurora. Jest próba przyspieszenia, no ale aktualnie no to jest tak naprawdę tylko zdobycie takiej eliminacji na pocieszenie. Nie ma tutaj żadnych szans zawodnik Aurory, bowiem Innocent kompletuje w tej rundzie hat-tricka. No i mamy podejście, no Innocent teraz musi zdobyć odpowiedź. Innocent, no czy trafi, czy będzie w stanie, tak jest, Innocent! Ależ perfekcyjnie to rozegrał w końcówce zawodnik drużyny Rebels, ten najnowszy nabytek, który w barwach Rebels gra od dzisiaj, jest to jego oficjalny debiut. No i w klaczyku teraz pokazał, że Innocenta stać na dobre zagrywki.
Nice.
Kurwa, taki gruby paluch wjechał mi, że godzinę nie jeszcze.
To
Łącznik. Dwóch, dwóch, dwóch łącznik.
Trzymam galę, trzymam galę. Ladder mógł wejść teraz.
Może być under?
Nie.
Nie, raczej.
A smoke okno macie?
Łącznik wyjechał.
Wrócił.
Jeden w konie. Okno. Uważaj okno zaraz.
Łącznik jeszcze jeden.
Trzymam galę.
Gala był.
Raczej w drabince jest, trzymam kona.
Może być. Idę mu wyjebać w takim razie.
Niby sobie odsmokowali galę, ale... Jakiś przekręt imo.
Nie widzę go w pokoju. Często.
Leży ladder.
Nice. Jeden B był i kon.
Mogę wam spalić auto, jak chcecie.
Okno uważaj.
Super. I las był
B, B, jest cały czas.
Nie widzę gali. Trzymam sobie galę.
O, kuchnię wszedł. Znaczy dżunglę, czekaj. Może tu coś będzie z tego, jak poczekacie.
Pikuję mida.
Nie wychylam.
Tylko nie zeskocz, podłącz.
Nice.
Panowie, bomby nie wrzucamy, nie parzy.
Parzy, parzy.
Tutaj i parzy, i spraye parzą, to wszystko się dzieje.
Taka gra jest, hot potato. No.
Ty, palę samochód? Jak chcesz, może go złapać?
Było auto, no. Cofam
Leży. Leży kuchnia. Edward. Leży.
Jeszcze musisz, jeszcze dalej.
Ja Trzeci palak już?
Dobra. Gale chyba wybiega.
Środek.
Gdzieś flash.
Mam 5 HP.
Pikuję z palak, pikuję.
Ja pier...
Ty, obity.
Ale to k***a chodzi, człowieku.
Przebijam słowa.
Ławka, ławka.
Ławkę ja
Leży.
Leży bez.
A... Jak napierdalam! Gdzie jest kurwa kolejny?